Zaraz na gorąco, tuż po koncercie jestem bardzo rozemocjonowana. Przede wszystkim jestem pod wielkim wrażeniem tego, jaką rzecz organizuje w Sulęczynie Paweł Nowak, bo to Paweł nas tutaj wszystkich zgromadził. A to, że dziś na tym festiwalu akordeonowym mogliśmy zagrać premierowo właśnie na żywo utwory z płyty Na Kaszëbach 2, to jest dla mnie wielkie szczęście, wielka radość, ponieważ jestem zakochana w tej płycie. Cieszę się, że ta płyta się ukazała i dzisiaj mogła wybrzmieć premierowo. To są piękne aranżacje, piękna muzyka, piękne teksty, przesłanie. To jest wszystko tak szlachetne. Marzy mi się, żeby jak najwięcej właśnie tak szlachetnych rzeczy powstawało w języku kaszubskim. I za to chwała Pawłowi, że tutaj nas zebrał w takim składzie, takich przezdolnych ludzi. No i jeszcze publiczność. Ja, proszę Państwa, miałam wrażenie, że my sobie nawzajem wysyłamy przepiękną energię, że publiczność jest z nami całym sercem. Chcą być z nami, chcą słuchać tych dźwięków i są mocno zaangażowani. Cieszę się, że dzisiaj mogłam tu być.